Co gramy mecz z Francją, skoro i tak już odpadliśmy? Bo ja chcę się wymienić koszulką z Mbappé. Ona mi dała, dała całe serce. Trenerze, lecimy na rowerki dzisiaj. Fajną muzę zapuszczę. Czemu on tu przyjechał, jak on nie gra? No bo tylko on ma głośnik i Spotify Premium. A ja chcę jeszcze więcej. Ej, skoro ostatni mecz jest o pietruszkę, to naprawdę dostaniemy tą pietruszkę? Ej, tydzień na Malediwach od jutra za dwadzieścia tysięcy to jest dobra cena? A ja wrócę na chatę i nie wiem, czy obiad w domu będzie, bo żona ciągle na tańcach. Ja to się cieszę, że w końcu wyjeżdżamy. Ciągle leje. Co my się będziemy ograniczać? Nasz będzie Puchar Świata. Messi wiecznie żyć nie będzie. Koniec z erą Argentyny. Nadchodzi nasza era.
Co? W Pepco są nowe ubrania z Barcelony? Muszę to sprawdzić i za chwilę jestem w Pepco. Wchodzę, jestem, przeszukam cały sklep. I nie uwierzycie, co zobaczyłam. Ten chłopak, który do mnie napisał, miał rację. Patrzcie, co tutaj znalazłem. Kubek z Barcelony, którego nie otworzę, bo mi szkoda. Lunchbox z Barcelony. Bidon. O, z Barcelony. Koszulka z Barcelony. Jeszcze jedna koszulka z Barcelony, gdyby tamta się zepsuła. Moja czwarta piżama z Barcelony. Spodenki z herbem Barcelony. Zgadnij, jakiemu klubowi kibicuję.
Ja tu mam kalendarz adwentowy F C Barcelony. Jeszcze jest w folice. Dzisiaj pierwszego grudnia, więc otwieramy pierwsze okienko. Pachnie jeszcze Barceloną. Jego cena to aż trzydzieści euro. Słyszycie to? Nigdy nie miałam kalendarza adwentowego, który byłby czymś innym niż czekoladą. Za trzydzieści lat i mnie to cieszy. Tu mamy pierwsze okienko. Mam nadzieję, że wiecie, kto to jest ten ziomek. Ta jedynka jest strasznie mała. Boję się, że to jakiś bubel. Moje oczekiwania względem tego kalendarza naprawdę duże. Ja bym chciała, żeby na przykład była jakaś karta z autografem, kawałek koszulki Messiego. Jesteście gotowi? Ej, jestem jedyną osobą na TikToku, która ma ten kalendarz. Co to jest? Obawiam się, że to będzie jakaś czekoladka.
Co to, przepraszam, ma być?
To jest jakaś przypinka? Co, dobrze wyglądam? Jestem mega zawiedziona. Otwieramy cały czy codziennie pojedynczo?
Elo, lecę samolotem i uwaga, mam challenge. Zaraz lądujemy i mam challenge taki, że pierwsza wyjdę z samolotu. Czy mi się to uda? Prawdopodobnie tak, bo czuję wolę walki <laughs> o to miejsce, żeby pierwsza wyjść. Jeszcze pół godziny i ja już jestem gotowa do biegu. A wy wszyscy przegracie. Patrzcie, pusty. Jednak się okazało, że z tamtej strony nie dali schodów, więc w sumie to wychodzimy przedostatnie. Ale gigant, gigant lotnisko. Sikam, sikamy, <laughs> szukamy sikalni. Ej, to lotnisko jest tak ogromne, że szłyśmy dziesięć minut do wyjścia i dalej go nie ma. Ej, znowu się zgubiliśmy, bo jedziemy już, już, jedziemy już chyba siódmy raz po takich schodach, a tam jest jeszcze, patrzcie, ile tam jest jeszcze schodów do góry. Yy, chyba jeszcze z trzy piętra, przejechałyśmy już z dziesięć pięter. A na Instagramie dowiecie się, gdzie jesteśmy. <laughs>
Piłka, piłka! Nie mogę ręką? A czym mam? Nogą? A w ogóle uważam, że powinniśmy więcej zarabiać. Robimy taką samą robotę jak faceci, a nawet lepszą.
Strzelaj!
Co mam strzelać? A ja nie lubię przemocy, jestem za pokojem. Peace!
Moja, moja, przesuń się. Biegnę, ale pędzę.
Jestem szybsza niż światło.
Strzelę gola.
Five minutes later.
Jak wygląda hiszpańska łazienka?
Taki śmieszny dzyndzel do kranu, taki możecie sobie tak robić. Tu mamy dwa kible. Możecie sobie z kimś siedzieć i sikać. I możecie sobie z kimś gadać sikając. Wy siedzicie tu, a wasz ziom siedzi tu. Najlepsze jest to, że macie tutaj telefon. I jakby wam się skończył papier, to możecie sobie na przykład zadzwonić. Halo, dzień dobry Marzena, przynieś mi papier, bo mi się skończył.
Uwaga, najlepsze.
Tutaj macie prysznic. Tutaj sobie możecie siedzieć, a tam widać pokój. Więc sobie wchodzicie tu, myjecie dupkę i w ogóle, a tutaj wszyscy was w pokoju widzą. Ta półeczka jest mega fajna, bo możecie sobie usiąść. Siedzicie sobie tutaj, możecie sobie popijać drineczki, a tutaj ktoś się kąpie i możecie sobie gadać. Oni mają bardzo koedukacyjną toaletę. Szukamy suszarki. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, bo jest tu. Pod spodem.
Ten dzień! To na spokojnie, co może pójść nie tak? Wszystko! Proszę bardzo, puls sto sześćdziesiąt, czy to jest normalne? No luz, ten mecz będzie jak szybka gierka w FIFA. Trzy gole i do domu. Otwórzcie okno, chyba mdleję! Jak przegramy, to się nic nie stanie. Musimy to wygrać! Jak ten siedemnastolatek nie strzeli gola, to już po nas. To jest twój dzień! Broń, jakby jutra miało nie być! Co robię? Wyciągam mój ulubiony przyrząd, który używam podczas meczu. Ciśnieniomierz! Będziemy grać w przeklętych limonkowych strojach. Numer na karetkę, jakby co to mam? Ja gotowa? Prowadź nas do finału!
Gdzieś tu jest! Gdzie się przed nami chowasz, Maryla? Gdzieś tu jest! Gdzieś tu na pewno jest!
Mamo, co tym razem? Potrzebuję nowe skarpety, bo te są brudne.
Masz i jak te wybrudzisz, to będziesz boso chodzić.
Ej, mamo, potrzebuję nowe korki.
Wzięłam tym razem na zapas. Korki, turfy, czarne, białe na rok ci ma starczyć.
Ej, mamo, potrzebuję nową piłkę.
Niebiesko-biała, biała, niebieska, żółta, żółto-fioletowa. Starczy ci do końca życia.
Potrzebuję jakiś sprzęt do ćwiczeń.
Mam nadzieję, że to wszystko już.
Potrzebuję nową bluzę na trening.
Proszę bardzo.
Ej, mamo, Zawieziesz mnie jutro na trening?
Co znów? O Jezu! Szczerzy, przegrywamy już dwa zero. Już chłopaki jestem, że na grillu majówkowym byłem, a mam karkówkę dla was. Ty, Kefue, co nie trzymasz?
Próbuję, ale ten sędzia nie gwizdże fauli, Kefue.
Wujek Wojtek to załatwi, on jest Polakiem, ja z nim pogadam.
Co teraz będzie dobrze gwizdał?
Nie, nie będzie lepiej. Nic nie załatwiłem.
Panowie, my gramy półfinał, co to ma być? A, to półfinał jest! No to teraz zaczniemy grać. Ty, a kto to wchodzi? Co on zrobi w tym meczu? Kompletnie nic. A, no to jak połowa z nas. Nadaje się. Jesteśmy jedną nogą w półfinale, zostało półtorej minuty, co robimy? Wracamy do domu. A, co wy się przejmujecie? Jak nie w tym, to w następnym.
O,
Gratuluję Realowi Madryt wygrania La Ligi, Ligi Mistrzów, Ligi wszystkiego. Jeśli sędzia w takim meczu nie widzi, że ziomek z Realu dosłownie wsadza łokieć tutaj Kubarsiemu, to ja gratuluję wam wygrania wszystkiego już. I po tym faulu w ataku pada gol, który jest uznany. A gdzie jest V A R? Czemu nie bierzemy V A R-u na to, gdzie widać, że typ w ogóle Cubarsi po tym się składał na ziemi z bólu? Ja nie mam nic do tego, że Real może wygrać mecz. Pewnie, że może. Ale jak sędzia gra z wami, to bez sensu.
Kupisz mi wodę, bo mi się skończyła, ja nie mogę iść, bo muszę buta zawiązać.
Idę kupić sobie loda, chcesz też?
Nie, ja nie mam kasy. Chcesz spróbować? Ale dobre, szkoda, że nie mam kasy. Że kup mi, a moja mama ci przeleje, dobra? Tak? Kupisz mi? To moja mama ci zaraz przeleje. Idziesz do kasy już?
Tak, idę.
Wiesz co? Weź mi jeszcze to, co? Jak coś, to ja ci później oddam. No po co mam się tam we dwie pchać? Czy mogłabyś zapłacić za moje piwo? Właśnie okradają mój bank i nie mogę się dostać do aplikacji banku. No i nie mam pieniędzy.
Idziemy na najpiękniejszy zachód słońca w Grecji. Outfit taki, bucik taki. Ona taka. U, niunia. I lecimy, ale patrzcie, jaka Madzia jest bad bitch. O, bad bitch. Już tam widać. Ej, mamy pięć minut i boję się, że nie zdążymy. <laughs> Patrzcie, jak ona biegnie, jak biegnie. Jest! Zdążyłyśmy! Jakie to będą foty? Jak ich nie polubicie, to nigdy w życiu nie zobaczycie już zachodu słońca. Widziałam miliony zachodów słońca, ale ten był najlepszy.
Już nigdy nie zobaczymy takiego zachodu słońca w Grecji. <laughs>
Ostatnie sekundy!
Jak chcecie oglądać takie zachody słońca, musicie przyjechać do Grecji na Kretę. Nie ma słońca.
Potem poszliśmy na przepyszniutkie koktajle. A foteczka już na moim Instagramie czterdzieści cztery S T. Ja właśnie widzę Robert Lewandowski. Jest dokładnie tu. Patrzcie, spaceruję sobie. I już krzyczeliśmy, żeby dał mi koszulkę, ale ja nie wiem, czy tu cokolwiek słychać, bo ten stadion jest ogromny. Nasz Polak, rodak. Jesteśmy tak blisko.
Weź mi te rzeczy z Barcy, co są w Biedronce.
Co to jest?
Ale chcę Barcelonę. Real, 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 Real. Nie ma nic z Barcelony już? Mam ty wycierać tyłek?
Ej, w sumie?
A gdzie jest Barcelona? Wszyscy wykupili, bo wszyscy wolą Barcelonę.
Trzeci raz z Benficą gramy. Ile razy mam jeszcze udowadniać, że ze mną w bramce oni nie wygrają? Gol! Wojtek, widziałeś gol! Kurde, ja to z tak daleka nie widzę. Dajcie mi powtórki obejrzeć. Ty, no ładny gol. Wojtek, wpuściłeś bramkę! O, faktycznie gol. Ze mną i tak nie przegram, a co ja mam się martwić? Trzeba się wyluzować, na emeryturze jestem. No i ja mu wtedy mówię, czy ja gram? Gram, no ale nie mam co robić, to chociaż pogadajmy sobie. Może sobie film jakiś obejrzę? O, Love Never Lies wyszło. On ją zdradzał z facetem. Jest gol! Ja oglądam, dobrze się bawię. Co wygraliśmy? Mogę iść do domu. Narka! Paseczko, teraz nie jadę na kadrę. Możesz sobie tu ze mną poleżeć, trochę odpoczniesz, tak samo jak ja. Robert? Anka? Już mówiłem ci, że nie jadę na reprezentację. A miałaś jakieś plany? Miałam tylko tańczyć ciabatę z Hiszpanem. Przytnę komara trochę.
A ja pójdę tańczyć ciabatę.
Tylko pilnuj mojej opaski.
No, śpi słodko.
Chyba długo spałem, na pewno się świat nie zawalił. Gdzie jest moja opaska? Siema, Robert. Zieliński? To jest moja opaska? Chcesz ją? Chcę! To nie jest koncert życzeń, piękny kawalerze! Oddawaj!
Ile zapłaciłam, żeby mieć takie włosy? Można powiedzieć, że nic, bo farbę kupiła Magda.
Za pięć godzin będziemy w samolocie, a my teraz zaczynamy farbować włosy. Ale to jest mocny ten kolor. Ej, strasznie się boję, że to nie wyjdzie, naprawdę. Teraz lecimy z drugą połówką.
Tutaj to już wyglądam jak jakiś srogi emo hippies.
Ja jestem nienormalna. Być może. Zgadnijcie, jakiemu klubowi kibicuję.
Ledwo się wyrobiłyśmy na lot. Tu robiłam plakat na mecz. Ja z plakatem dla lewego.
Ja tego nie zniosę bez nachosa.
Te włosy udały się tylko dzięki Magdzie, więc napiszcie jej w komentarzu, że jest genialną fryzjerką. A to ja w Barca Store z Blaugrana Hair. A to ja na ulicach Barcelony z Blaugrana Hair. Taka z lewej, taka. Cały wyjazd na moim YouTubie.
Ej, Karolina! Szef do ciebie dzwoni.
Halo?
No jak tam się czujesz na tym L cztery?
Dobrze, dobrze, nic tak nie działa na człowieka jak L cztery.
Czy ja słyszę szum fal w tle?
Szum? Szum fal? Tak, bo ja słucham szumu fal, żeby mi było po prostu lepiej, bo ja nie lubię leków brać. To jest taka, taka terapia od szamana. <laughs> Znajomy szaman mi polecił.
Jakoś tak głośno ludzi słyszę.
Głośno, że ludzie? Ja mieszkam na takim osiedlu po prostu strasznym. Tu ludzie wychodzą na dwór, gadają, krzyczą, dzieci płaczą. <coughs> No w tym wrześniu to katar, kaszel, wszystko naraz.
No dobra, a kiedy ty wracasz do pracy?
<coughs> Chyba tracę zasięg. <coughs> Do zobaczenia w biurze! To co, idziemy na drineczka? Dobra, chłopaki, wyjazd! A bo ktoś dzwoni.
Hejka, zajęty jesteś?
Nie, na robocie jestem, ale mogę gadać.
Kręcimy ten dokument o tobie, no i mamy prośbę. Podkręć trochę atmosferę, bo zaczyna być nudno. Ciągle tylko wygrywacie mecze. Potrzebujemy jakichś zwrotów akcji. Jak ludzie będą to oglądać, to mają im się pachy pocić, rozumiesz?
Podkręcić trochę fabułę. No dobra.
Zagranie, Szczęsny, rzut karny, Guirassy, uderzenie, gol! Araujo, Guirassy, Guirassy!
No wpuściłem trzy gole, to wystarczy?
Szczerze, mega mocne.
Fajnie to będzie wyglądało.
A co wymyślisz na półfinał?
Ja to bym pograł, jeszcze fajnie było. Fajnie to było, zanim nam podyktowali karnego przez ciebie. No, o czym by gazety inaczej pisały, przynajmniej jestem sławny. Ej, stary, masz coś dużego schowanego w kieszeni. Co? Mbappe i całą kadrę Francji! <laughs> Panowie, będę za wami tęsknić. Musimy już obmyślać taktykę na mundial. Jeden słaby mecz, a reszta dobre. Ja w to wchodzę. O Jezu, mama do mnie dzwoni zawsze, jak coś robię.
Już jesteśmy na lotnisku, pomału odlatujemy, odlot!
Robercik, wariacie, zagadałbyś coś z Barceloną, żeby mi podrzucili Spotify Premium? Albo daj mi hasło do swojego.
Wojtek Szczęsny kiedyś powiedział.
Bilety na El Clasico do najtańszych nie należą. Jeśli chce być na El Clasico, a nie chce zapłacić za bilet.
Więc poszedł grać do Barcelony, wywalczył sobie pierwszy skład i teraz ma najlepsze miejsca na El Clasico i jeszcze mu za to zapłacą. Więc jeżeli chcesz być przedsiębiorczy, to bądź jak Wojtek Szczęsny. A jeżeli chcesz zobaczyć nas na El Clasico, które jest jedenastego maja, wystarczy, że polubisz ten filmik, jak wbijecie nam pięć tysięcy łap w górę, to polecimy na następne El Clasico i zobaczymy Wojtka Szczęsnego w bramce Barcelony.
Koniec, rozstajemy się. Barcelona rozstaje się z Nike. To była ich wspólna pierwsza koszulka, a to ostatnia. Tylko teraz kto będzie następny? Bo po rozpadzie tych gigantów mamy kilku następców, którzy są chętni na Barcelonę. Najwięcej kasy daje Puma. I ta koszulka jest najbardziej prawdopodobna. Ale do walki włączył się też Adidas. Którą firmę byście wybrali na miejscu Barcelony, żeby miała wasze koszulki? Piszcie w komentarzu.
Wojtek! Weź ty pij mnie kofeiny. A my dzisiaj razem w Lidze Mistrzów! Ale ze mną znowu będą nierówne składy. Co by tu zrobić dzisiaj, żeby podkręcić atmosferkę tego meczu? A ty biegniesz się do mnie przytulić? Chodź, misiaczka! Ej, moja, moja, moja! Co? Karny?